Gituwa. Miałam taką możliwość zacząć się zajmować krzykami w poprzedniej pracy w Warszawie, w prywatnej szkole muzycznej. Jedną z moich nauczycielek była Maggie Luyten z Belgii. Chodziłam do niej na warsztaty i podpatrywałam, co ona robi. No ale też dużo nauczam się sama. Ja po prostu bardzo lubię instrument, jakim jest nasze ciało, jeżeli chodzi o wokal, bo też jestem wokalistką jazzową z wykształcenia. <laughs> I jak tylko mam możliwość się nauczyć czegoś nowego, poznać jakieś inne dźwięki, które jesteśmy w stanie z siebie wydobyć, to po prostu bardzo chętnie to robię. Okej. Język przodu. Okej, gituwa. To jest technika false cord screaming, czyli w tej technice nie śpiewamy, nasze fałdy głosowe nie zachowują się tak jak podczas śpiewu czy mowy, tylko uruchamiamy dodatkowe tkanki, które mamy tak głęboko pochowane, tak? <laughs> Dzieci potrafią screamować bardzo fajnie, tylko później społeczeństwo nas tego oducza, więc ja po prostu staram się przywrócić u ludzi to, czego ich oducza społeczeństwo. Jedna ręka pcha w sufit, druga w podłogę. Wdech. Trzymaj. I ta ręka pcha. Okej. Te techniki to jest bardziej moje hobby. Ja się po prostu pasjonuję tym. Widzę też, jakie jest zapotrzebowanie na to, żeby był ktoś faktycznie, kto potrafi pomóc w tym innym. Natomiast ja śpiewam, można powiedzieć, normalnie. <laughs> Czasami używam techniki distortion, czyli to jest właśnie śpiew czysty, ale z taką chrypą dodaną w swoim zespole. No, ale może kiedyś się pojawią screamy u nas w repertuarze, ale nie wiem.
Mam taką fajną historię, jak kiedyś poszłam do pracy rano, w złym humorze bardzo. Ja już w tym momencie nie pamiętam, co się stało, czy no, ktoś mnie zdenerwował, jak jechałam tam. W każdym razie, jak przyszłam do pracy, to pierwszym moim klientem był właśnie chłopak, który przyszedł, żeby krzyczeć. No i jak z nim tak pokrzyczałam przez tą godzinę, to jak wyszedł, zauważyłam, że po moim zdenerwowaniu nie ma śladu. Po prostu. Bo to jest naprawdę bardzo fajne, że emocjonalnie można bardzo dużo z siebie wyrzucić. No jest taka teoria, że te dźwięki, które dzisiaj mogliśmy usłyszeć od Jacka, kiedyś nam też służyły do tego, żeby wokalizować, jak właśnie, nie wiem, odganiać od siebie kogoś albo jakieś, nie wiem, dzikie zwierzęta. Więc no to jest takie dość pierwotne i myślę, że no bardzo dużo to może dać tak terapeutycznie, że w ogóle śpiew jest uznawany za taką dziedzinę pseudoterapeutyczną i myślę, że no, krzyki metalowe tym bardziej mogą taką funkcję pełnić. Jest taka bardzo piękna piosenka zespołu Arch Enemy, nazywa się My Apocalypse i lubię sobie czasem zaśpiewać ten romantyczny refren. My apocalypse is near, I can feel the end, coming here. Jest brutalny sound. Dobra, dawaj niżej schodzimy.